Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dzieci bez chrztu nie będą zbawione. Dlaczego? Skąd taka dramatyczna teza? A inaczej, jaki byłby sens chrzczenia ich w okresie niemowlęctwa? Może poszlibyśmy dalej, idąc za tą światową propagandą, niech dziecko dorośnie, niech samo zdecyduje, jaką chce wyznawać wiarę, do jakiego państwa chce należeć, jakim językiem chce się posługiwać, a może jeżeli zachoruje, niech ono samo zdecyduje, czy chce iść do lekarza, czy może woli samemu przeczekać, stosować napary, ziółka i może wyzdrowieje. Gorzej, jeżeli okaże się to być śmiertelnym rakiem, który zniszczy taką osobę. Takim rakiem jest grzech pierworodny, z którym rodzi się każde dziecko. Jest to skaza grzechowa odziedziczona po naszych prarodzicach. Jest to symbol buntu przeciwko Panu Bogu, to, że nie mamy w sobie łaski Bożej niezbędnej do zbawienia, że należymy do szatana, bo wówczas inaczej bezpotrzebnie Chrystus przychodziłby na ten świat. Skoro sami możemy się zbawić o swoich własnych zasługach, wystarczy może, że w Pana Boga uwierzymy, że On istnieje, po co wówczas przyjmować chrzest? A jeżeli rodzimy się z grzechem pierworodnym, rodzimy się w grzechu, jak o tym mówi Psalm pięćdziesiąty pierwszy, pięćdziesiąty ósmy, to wówczas przyjście Chrystusa i dzisiejsze święto nabiera swojego sensu. Dzisiaj wspominamy w Kościele Świętym wydarzenie obrzezania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jest to rytuał żydowski, który został ustanowiony na znak przymierza Abrahama, Izaaka z Panem Bogiem. I wówczas właśnie Abram z tego starego imienia przybiera nowe, Abraham, czyli ojciec wielu narodów. Zobaczmy, że Izaak został obrzezany jako dziecko, Abraham co prawda jako starzec. I co prawda w starożytności, zanim jeszcze w ogóle uformował się Izrael, taki twór państwowy, istniało wiele albo to jakichś nacięć, albo tatuaży rytualnych, aby zaznaczyć swoją przynależność do danego bóstwa. Obrzezanie nie było akurat w tym czymś nowym, gdyż obrzezanie zostało zaczerpnięte od innych narodów, ale na znak, że akurat Abraham, jego potomstwo będzie należeć do Boga. Obrzezanie było takim znamieniem tego, że stajemy się nową osobą, nowym stworzeniem. Ósmy dzień, to jest właśnie ta eschatologiczna liczba osiem, nawiązuje do odnowionych wszystkich rzeczy i przede wszystkim wszystkich stworzeń w naszym Panu Jezusie Chrystusie. I o tym Apokalipsa mówi: nowe niebo i nowa ziemia. Właśnie dlatego, że obrzezanie wskazywało na sakrament Chrztu Świętego. Obrzezanie przyjmowano osiem dni po narodzinach, osiem nowe stworzenie. W liście do Kolosan możemy przeczytać. W drugim rozdziale tego listu apostoł napomina nas, że zostaliśmy obrzezani w Chrystusie. Jak obrzezani, skoro już pierwsi chrześcijanie nie stosowali tego typu praktyk? Tylko musiał święty Paweł wówczas obrzezać Tymoteusza, żeby Żydzi się nie czepiali, ale nie dlatego, że chciał zachowywać jakąś tożsamą jedność z Tym obrzędem w Starym Testamencie, który wskazywał na chrzest święty w Nowym Testamencie. Obrzezanie miało następujące skutki: wcielenie do ludu Bożego, znak przynależności do Pana Boga i zapowiedź oczyszczenia z grzechów i nowego stworzenia. I tym dokładnie jest chrzest święty. Jest to zanurzeniem nas w Chrystusa, w Jego mękę, śmierć i zmartwychwstaniem. I także wówczas stajemy się nowym stworzeniem. O tym opowiada list do Rzymian, to jest głównie szósty rozdział czy dwunasty rozdział. Wówczas tworzymy z Chrystusem jedno ciało, jesteśmy królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym. I o tym także opowiada święty Piotr. Ale także chrzest, jak napomina nas Księga Dziejów Apostolskich, był udzielany na odpuszczenie grzechów. Czyli zobaczmy, mamy tutaj chrzest święty udzielany dzieciom po to, że one rodzą się jako niewolnicy diabła, z grzechem pierworodnym, z znakiem buntu przeciwko Bogu, a zarazem pozbawione łaski Bożej. Nie da się bez łaski Bożej, która jest nadprzyrodzoną pomocą Pana Boga, jak mówi święty Tomasz z Akwinu, bez której nie możemy osiągnąć zbawienia, oglądać Pana Boga. Gdyż napomina nas Psalm trzydziesty siódmy. W Twojej światłości oglądamy światłość. Czyli żeby oglądać Boga, trzeba być podobnym do samego Boga. Trzeba być obdarzonym boską naturą. I o tym mówi w prologu swojej Ewangelii święty Jan. Tym, którzy je przyjęli, czyli Słowo Chrystusa dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. To są nie ci, którzy z krwi, ciała ani z żądzy męża, ale z Boga się narodzili. I właśnie chrzest jest narodzeniem nas z Boga, kiedy to Bóg mówi do każdego ochrzczonego katechumena: to jest mój syn umiłowany, bo już nie widzi w nas niewolnika szatana, nie widzi nas stworzenia, bo rodzimy się jako stworzenie Boże, ale widzi w nas odbicie Chrystusa, czyli swoje własne dziecko. Przez chrzest święty ze stworzeń Bożych stajemy się dziećmi Bożymi. Zatem nie wszyscy ludzie są dziećmi Bożymi. Wszyscy rodzimy się jako Boże stworzenia, jednak tylko ci, którzy przyjmują chrzest święty, stają się dziećmi Bożymi, ale jeszcze tutaj jeden szkopuł. Do ludu Bożego w Nowym Testamencie nie należą wszyscy chrześcijanie, ale należą tylko i wyłącznie ci, którzy należą do Kościoła katolickiego, który jest ciałem Chrystusa. Chrystus nie jest podzielony, jak o tym mówi święty Paweł w liście do Koryntian. Chrystus jest jeden i ma jedno ciało, którym jest Jego Kościół, który jest także Jego oblubienicą. I każdy z nas na swój sposób jest także oblubienicą Chrystusa. I do tego także nawiązuje w dzisiejszej lekcji święty Paweł, że Bóg przysposobił nas przez Chrystusa do tego, abyśmy byli czyści, święci i sposobni do dobrych uczynków. Czyli także apostoł narodów, który mówił o zbawieniu przez łaskę, napomina nas, że ta łaska bazuje na naturze. To jest późniejsza myśl świętego Augustyna, ale także ta łaska domaga się współpracy, której owocem pozostają dobre uczynki, które także są potrzebne dla naszego zbawienia. W dzisiejszej Ewangelii możemy przeczytać właśnie o tym momencie, jak Najświętsza Maryja Panna, święty Józef przynoszą dziecię Jezus do świątyni. Wówczas nawet mamy ten moment, kiedy to prorok Symeon bierze te dziecię Boże na ręce swoje i mówi: teraz pozwól, o Panie, odejść słudze Twojemu według Twojego słowa, bo Twoje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela.
Codziennie właśnie owy kantyk Symeona odmawiamy podczas komplety, czyli modlitwy brewiarzowej na zakończenie dnia. Symeon wyznaje w naszym Panu Jezusie Chrystusie Boga, który przyszedł, tak jak zapowiedział mu to Duch Święty, co zwiastuje także osobowość samego Ducha Świętego. Co ciekawe, nasz Pan Jezus Chrystus nie musiał przyjmować obrzezania, bo obrzezanie także zapowiadało odpuszczenie grzechów, a On żadnego grzechu nie miał. Tak samo Najświętsza Maryja Panna nie musiała spędzać te kilkadziesiąt dni na oczyszczeniu, bo ona była czysta, ale zrobiła to po to, żeby utożsamić się z ludem Bożym, z racji tego, że jest ona drugą Ewą. Również znamienne jest w trakcie tego całego rytuału to, że święty Józef nadaje imię dziecięciu, którym jest imię Jezus. To znaczy, że przyjmuje je jako swoje. Skoro on nadaje imię dziecku, również stawia się w roli jego ojca. Zobaczmy na ten niesamowity fenomen, że Bóg utożsamia się z człowiekiem we wszystkim, nawet w rytuałach, które wskazywały na odpuszczenie grzechów, mimo tego, że samego grzechu nie miał, bo gdyby urodził się z Najświętszej Maryi Panny, która by miała mieć grzech, wówczas sam Pan Jezus by musiał mieć grzech. To znaczy, że szatan pokonałby Boga, że nie byłoby odkupienia. Natomiast każdy z nas rodzi się z grzechem pierworodnym. Dlatego Chrzest Święty, jak napomina święty Grzegorz z Nazjanzu, i on to mówi w bardzo dosadnych słowach, jest niezbędny wobec tych dzieci, które jeżeli by umarły bez niego, nie będą oglądały one Boga. Wówczas idą one do limbus puerorum, do otchłani, gdzie, jak to opisuje święty Tomasz z Akwinu, piąta sesja Soboru Trydenckiego, wówczas te dzieci ni to nie cierpią, bo cierpienie jest skutkiem grzechu, ale także nie oglądają Boga, bo nie mają żadnych swoich zasług, ani tym bardziej zasług Chrystusa, dzięki którym mogłyby one oglądać samego Boga. Zatem to nie jest tak, że my się rodzimy i od razu na niebo zasługujemy. Nie, na niebo musimy sobie zasłużyć i walczyć o nie przy pomocy Pana Boga. I wówczas dzięki pomocy Chrystusa możemy jedynie je osiągnąć. Ponadto synod w Kartaginie, święty Jan Chryzostom i Sykstus piąty napominają, a jeszcze tym bardziej papież Pius szósty w Auctorem Fidei, że istnieje taki stan jak limbus puerorum, w szczególności opisywany przez świętego Augustyna. Czyli właśnie ta otchłań, do której idą wszyscy ci, którzy umarli w stanie grzechu pierworodnego, nie mogą oni oglądać Boga, ale odczuwają naturalną radość po prostu, jakby tam byli, trwali i już stamtąd nie wyjdą. Nie będą mogli oni nigdy być zbawieni. Dlatego Kościół tak walczył niegdyś zaciekle z grzechem aborcji, dzieciobójstwa, bo to nie tylko pozbawienie tych dzieci życia doczesnego, ale także oglądanie Boga w wieczności. W szczególności papież Pius szósty napomina, że odrzucenie tej doktryny, co dokonało się także za sprawą modernistów pod koniec dwudziestego wieku, jest herezją. Cały czas musimy uznawać tą prawdę wiary podkreślaną przez ojców Kościoła, przez synody Kościoła, sobory Kościoła i samych papieży. Jest ona jak najbardziej aktualna i powinna ona nas w szczególności zobowiązać w sumie do tego, żebyśmy nie bali walczyć się o życie. Bądźmy głosem tych, którym odbiera się dzisiaj prawo do głosu i prawo do życia.
I przede wszystkim, jeżeli rodzicu chcesz okazać największą miłość wobec swojego dziecka, to kiedy widzisz je chore, prowadzisz je do lekarza. Kiedy widzisz, że grzech trawi duszę tego dziecka, zaprowadź je do kościoła, niech ono zostanie ochrzczone, stanie się dzieckiem Bożym, tak jak święta rodzina przyprowadziła Pana Jezusa do świątyni Bożej.